Dzieci tak, nie, tak, jakoś oni pierwszy raz to byli, to wiadomo.
Dobry. Słuchajcie dzieci, a czy wy mi powiecie, jak się nazywa wasza grupa?
Jak się nazywamy?
Jak wy się nazywacie?
Głośno.
Motylki, piękne motylki. A jak fruwają motylki, pokażecie mi?
Dalej, skrzydełka rozkładamy.
Tak, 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 tak. Super. A Maja jak fruwa?
Też skrzydełko.
A jak brzyczy?
Głośno. Kasia, Kasia.
To witamy grupę motylków.
Uśmiechamy się.
To
Ale piękne.
nie, nie chcesz być? A to nie dzieci się przyjemnie. Ale dziewczynki, dziewczynki chcą być.
W ulu są takie pszczoły zbieraczki. One wylatują na kwiatki, na takie kwiatki i
Mamy tu nawet jedną.
zbierają osa.
A osa.
I zbierają pyłek. To jest pyłek. Tak jest zbudowany kwiatek i to jest pyłek. Na kwiatku taki jest pręcik i to jest pyłek. Widzicie, czasami jak wąchacie, to wam się nosek obudzi. To jest właśnie pyłek na kwiatku. A jak pszczółka leci, to on jej się przykleja na nóżki i taką kuleczkę przynosi do ula. Zobaczcie sobie, to jest pyłek. Zobaczcie. Możecie dotknąć, zabrać.
Proszę, tutaj Majka nie widzi, zobacz.
Proszę. Tam, o.
No zobacz, jakie kuleczki przynosi.
Takie kuleczki przynosi. To jest jedzenie dla małych pszczółek.
Zobacz. Gdzie jakie kuleczki?
Hop, hop, zobaczcie, tu są cukierki. Zbieramy, zbieramy cukierki. Tu też dalej są, biegnijcie dalej. Tam dalej też są. Tutaj zbieraj, tu zbieramy. No to jeszcze nie ma, to tu jeszcze są cukiereczki tutaj. Tu jeszcze jest, chodźcie, chodźcie. Tutaj tu
Nadia.
Zwiadowczynie, czyli pszczółki zwiadowczynie. I my się w takie pszczółki teraz też zabawimy. Ta pszczółka nie umie mówić. Umie mówić pszczółka, jak myślicie?
Tuka Maja.
Maja umie mówić, ale taka w ulu nie umie mówić. Ona umie tylko bzyczeć i się jakoś tam poruszać.
A wiesz, jak się robi bzz.
Tak robi, mhm, tak robi.
Nie mówimy, wiesz.
Bzz. Pokażecie mi, jak robią pszczoły? Jeszcze raz, no. Pięknie, no pięknie.
Patrzcie, jak duża Maja ładnie tańczy. Wy tak samo.
Śmiało, śmiało za panią.
To nie będzie miodu, jak nie będziecie tańczyć.
O właśnie.
No dalej, ładnie, Nadia.
Tutaj pszczółka.
Pięknie, Majunia, rozłóż skrzydełka. I uśmiechamy się. Wszystkie pszczółki się uśmiechają. Karolina też się uśmiecha. Dalej, Karla, rozkładaj skrzydełka.
Pszczółka przyjeżdża takie żółte
Mocno wysoko skrzydełeczka.
Dalej rozgrzejemy się troszeczkę, jak pofruniemy.
To jest prawdziwa matka.
Będzie miodu. Suniemy dalej, chodź kochana.
Rosną wszystkie kwiatki, na wszystkie kwiatki przylatuje pszczółka,
O, gdzie my tu przylecieliśmy?
No ten mały jak ładnie rączki zrobił, nie?
zbiera nektar
Chodź.
Nie.
i powstaje taki miodek, oto wielokwiatowy, jak z każdego kwiatka.
Wiecie, tutaj są pszczółki w tym uliku, one są zamknięte, także nie wylecą.
Chodźcie, idzie, o właśnie. Babcia chociaż
Pozamykałem je tak szczelnie, że na pewno, że na pewno nie wylecą.
Fajnie, nie? Widzisz, żeby wszystkie dzieci zobaczyły. Widzisz pszczółki?
Mniejsze podniesiemy.
Zobacz, jak tam pan ma zamknięte za szybką pszczółki.
O, jeszcze buzie. Zobacz.
To one sobie siedzą na takich rameczkach.
O.
I tutaj przynoszą miodek i go poszywają. I później jak ten miodek już jest gotowy, to ja go odsklepiam tutaj, widelcem odsklepiam, nie mam przy sobie widelca. A później wkładam do wirówki i wiruję i miodek leci przez sita do wiaderka.
Już gotowy?
A wiecie, co pszczółka potrafi wytworzyć? Z tych tutaj plastrów można wytopić wosk. A z wosku można zrobić świeczkę. I świeczkę można zapalić. I kiedyś to było główne źródło światła, jak jeszcze nie było elektryczności, to ludzie sobie palili w domu takie właśnie świeczki. Po to, żeby wieczorem cokolwiek mogli zobaczyć. Tam pani Dorotka wam pokazywała, że pszczółka też przynosi pyłek na obnóżach. Pyłek to są takie kulki różnokolorowe. Tutaj akurat są żółte, takie jasnozielone, ale są też czerwone, niebieskie. Naprawdę z każdej rośliny jest inny pyłek.
Zobacz, jak pan leje miodzik do słoiczka.
To jest miód, miód
Widzisz?
Widzisz, tak?
kremowany rzepakowy.
I jest gotowe.
I zakręcamy i już jest
Cały słoiczek jest.
I w przedszkolu będziecie słodzić.
gotowe.
Tak.
Tak.
Widzicie? To jest miód rzepakowy kremowany, a to jest miód akacjowy.
Będziemy mieć, pani Krysia nam zrobi.
On jest taki przezroczysty, praktycznie taki słomkowy.
Mieszkają pszczoły. No właśnie, ul, brawo!
Brawo! Brawo!
Tak, pszczoły mieszkają w ulu.
Wszyscy wiedzieli.
A wiecie, może któryś z was chce zostać pszczelarzem? Kto chce zostać pszczelarzem, to rączka do góry. Ja!
Ojej. A jutro policjantami, bo będzie policjant.
Oj, będzie dużo pszczelarzy z tej grupy. Teraz was zapraszam tam, żeby spróbować tych miodków. Na bułeczce, na wafelku.
Idziemy spróbować miodzik. Chodźcie.
Sobie spróbujecie, zjecie.
Proszę.
To nie
No tak sobie.
Dorotka, proszę bardzo, podnieś
Tak ci nie
Dobrze.
sobie troszeczkę.
smakuje?
Dobrze smakuje.
Smakuje, smakuje.
A smakuje ci.
Ciocia.
Dobrze, może wyciąć to się.
Zosia, ty masz tam
Dobrze.
To się na wszystkich tam też.
Ty już byłaś.
Myśmy na ten temat nie mówili.
No to dalej.
Nie chcesz?
No zobacz, są odważni też.
Są, brawo, Hubercik!
O! Hubercik odważny chłopak.
Dalej, idź Hubercik jeszcze raz.
No, widzisz, no. Brawo!
Tam mi go dali, to to, to.
Marek.
Drugi raz chciał, dobrze mnie wie. Bo ja bym ja tu, że
Pudełeczka dalej, ładnie pelerynki. Super!
Słuchajcie, dzieci, w tych domkach tam mieszkają pszczółki. I tutaj mam piętnaście takich domków. A w Kopaszewie mam takich domków około osiemdziesięciu. One tutaj wylatują i zapylają te wszystkie rośliny, które rosną w promieniu trzech kilometrów. Idzie, idzie na tego. Pszczółki go prowadzą.
Wybił trafił.
Tak, pięknie, wysoko nóżki podnosisz.
Ślicznie, Jędruś. Chodźcie proszę. Te szkoły mówię, po co jechać jak na miejscu, nie?
A dziewczynki mi powiedzcie, jakie macie imionka? Głośno, bo pani nie słyszy.
Halo, tutaj idziemy za pszczółeczką Mają. Halo? Tu była?
Jak masz na imię?
Tu, tu jest Zuzia.
A ty?
Nie, już. To jest lipa. I lipa jest rośliną miododajną, także za kilka lat, jak ona będzie kwitła, rosła i coraz więcej kwiatków będzie miała, to tutaj będzie, będą przylatywać pszczółki, będą zabierać pyłek i będą zabierać nektar z tej lipy. I ten nektar będą w ulu przerabiać na miodek. A teraz tą lipę tutaj wsadzimy.
Kami.
Dalej, Dorcia.
Tak.
Raz. I hop.
Dobrze.
Super!
Dorcia, ty na tych suchych.
I następnie daj łopatę.
Ładnie.
I następnie, proszę.
Dorcia, na tych suchych bułkach to nie ma siły.
I odchodzimy na, na boczek, tak?
O, pięknie. Idziesz, kochanie, do tyłu.
Mocno, dwoma rączkami. Nie chodź tu, Kajetanek, musisz się ustawić w
No dalej, dalej.
Ale łopatkę dajcie innym dzieciom.
kolejce. Ojeju, jeju.
To już sypał, idzie do tyłu.
Nie bój się tej Mai.
Dalej, syp, syp, tak ładnie, tak.
No a ty widziałeś, jak on
Tu, tu, tu. I tu, kochana, do dziurki.
No, jak tutaj przyjdziecie za kilkanaście, kilkadziesiąt lat, to ta lipa będzie coraz większa i większa. Aż będzie takie duże drzewo tutaj wyrośnie.
Ślicznie! Tylko jej nie przewróćcie.
No i na koniec, na koniec wszyscy odważni. Się jej pęk zrobił, no pęk się zrobił.
No, uśmiech. Ser. Po...
Ser.
Brawo.
Dziękujemy! A teraz z całej siły do widzenia. Do widzenia!
Dania.
I
Do
Do
całusek.
widzenia.
widzenia!
A Maju tutaj pokiwać tu panu, paniom.
Dzieci, pa. Pa, pa.
Pa, pa.
Do
Nadia, idziemy w tą
Tu w tę
widzenia.
stronę.
stronę idziemy.
Tu. Y,
W tę stronę, Mareczek, idziemy.
Zuzanka,
Zuśka, dalej idziemy.
para za parą. Czas wracać do
Pa, pa.
Para za parą.
przedszkola.
Pa, pa.
Wy na końcu poczekajcie.
Pa, pa.
Tak, ślicznie Maju kiwać.
Pa, pa.
Pa, pa.
Tu.